Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Rimworld. Dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę po ostatnich wydarzeniach, które miały miejsce dla mnie dosyć dawno, ponieważ nagrałem kilka odcinków w przód. No to myślę, że będzie się coś tutaj na pewno działo, tym bardziej, że nie do końca pamiętam, na czym skończyliśmy. Kopałem tutaj pomieszczenie, które miało zostać kuchnią na pewno, z tym, że tutaj ta sytuacja mi się nie podoba, że ta stal jest w tym miejscu. Tej stali bym się chciał stąd na pewno pozbyć, bo ona tutaj w niczym nie pomaga, a tylko przeszkadza. Tak samo ta stal tutaj. Ona tutaj chyba w sumie może na ten moment być. Tutaj chciałem zrobić ten magazyn na żywność, ale odkryliśmy taki oto pokój. Nie chciałbym, aby ten pokój był magazynem, ponieważ tutaj możemy jakieś pastwisko lub inne uprawy zagospodarować sobie. Z tym, że tak, na pewno będziemy potrzebowali tutaj troszkę przeorganizować całą tą kolonię, ale to bardziej plany na przyszłość, z tym, że już sobie tak tutaj się rozglądam, jak mogłoby to wyglądać. Teraz z racji tego, że stal nie musi być pod dachem, to ja zrobię tutaj strefę składowiska i tutaj zrobię tą strefę, gdzie tą stal będziemy składować. Myślę, że tak to zrobimy. Priorytet preferowany i damy tutaj odłamki. To nie są odłamki, właśnie gdzie są stal, nieprzetworzone stal. O ile się nie mylę, ona nie musi właśnie znajdować się pod dachem, nic jej się nie stanie w związku z tym, że jest gdzie indziej. Zaczęliśmy też wstawiać meble, także tutaj w szpitalu już mamy komodę, która obejmuje wszystkie te łóżka, także świetna sprawa. Dajmy im trochę czas na posprzątanie tego bałaganu, który miał tutaj miejsce ostatnio. Podarte ubrania tutaj ktoś ma. Medixi. Co ty masz za podarte ubrania? Prawdopodobnie coś, co myśmy mu tutaj wymusili noszenie. Chyba to, a nie. Strój plemienny z tkaniny, tak. Weź to upuść. I teraz zobaczmy, jak to wygląda w przedziałach, bo mi się wydaje, że ja im tutaj dałem, tak, co najmniej pięćdziesiąt procent, czyli on to powinien był tak naprawdę zdjąć, ale tego nie zrobił z jakiegoś powodu. I mamy tutaj koszulę i chyba było też zlecenie na spodnie. Peleryna z wełny, uszyj kaptur, podkoszulek, spodnie. Może te spodnie damy w pierwszej kolejności tak naprawdę, aby po prostu mieć ich zapas, bo to jest chyba najważniejszy fragment ubioru i nasi, nasi koloniści są niezadowoleni, jeżeli spodni i koszuli na sobie nie mają. Dajmy trochę im czas na to, aby posprzątali tutaj ten bałagan, aby się tutaj nieco stabilniej zrobiło, bo humory są bardzo słabe, szczególnie Kuba tutaj fatalnie wygląda. Co tobie potrzeba tak naprawdę? Chcę połączenia z drzewem, okej, brak drzew. Opóźniono podziękowanie naturze. Aha, czyli oczekujemy tutaj na rytuał. Drzewa zostały zrujnowane, ale gdzie? Halo, chwila.
Chwila, moment. Drzewa zostały zrujnowane. Gdzie myśmy te drzewa zrujnowali? O co chodzi? Bo tutaj, moi drodzy, mam troszkę mindfuck, że tak powiem, bo nie przypominam sobie, abyśmy gdziekolwiek wycinali drzewa. To musi być bug lub, no, no nie wiem, no naprawdę nie przypominam sobie, żebym gdziekolwiek jakiekolwiek drzewa w ostatnim czasie przenosił lub ścinał. No to jest niemożliwe wręcz, ale raczej nic na to nie poradzę. Z tym, że tak, po, y, rozpocznij podziękowanie naturze. Do zbadania issues, no trudno. Nie dostaniemy najwyżej nagrody, ale musimy ten rytuał odprawić, bo nasi ludzie będą niezadowoleni z tego faktu, a tak być może zyskamy trochę więcej morali. O, tutaj nasz goryl przenosi stal, także świetnie. No i co, wszystkich kolonistów mamy tutaj nazwane na ten moment, a więc na razie nie musimy się tym martwić. Być może niedługo będziemy mieli nowych kolonistów, wtedy ewentualnie wylosuję z ostatnio aktywnych w komentarzach osób niki. A było kilka nowych osób się pojawiło, które są aktywne, także jeżeli chcecie, aby wasz nick występował w grze, no to po prostu bądźcie aktywni w komentarzach. Minus trzy nastrój, aha. No niestety nie udało się. Było to tragiczne. Więc nasi koloniści będą mieli niestety minus do morale zamiast plusa. Ale już na to nic na ten, w tym momencie nie poradzę. Tutaj to wykopmy. Jeszcze trochę jest tego kopania, ale właśnie, bo mm, stwórz kopię. Weźcie to tutaj postawcie, aby oni może szybciej wykopali ten teren, chociaż widzę, że to nie będzie konieczne na tym etapie, bo oni tu już kończą pracę, ale być może tam się przyda w przyszłości ta pochodnia. Także tym się na razie nie będziemy martwić ani przejmować. Czy tutaj mam wyłączone automatyczne tankowanie? Wyłączmy to. Oni już prawdopodobnie wszystkie zwłoki spalili, które tutaj się znajdowały w okolicy, a więc nie musimy się tym martwić. Teraz tak, co robi nasz rzemieślnik? Na dobrą sprawę mamy dwóch rzemieślników, J R Z oraz Kuba. J R Z, dlaczego ty przenosisz? A, dobra. A Kuba, co ty robisz? A dlaczego? Chwila, Kuba, czy ty jesteś też... A, bo jesteś też górnikiem. Nie, Kuba, nie zajmuj się kopaniem. Bo my mamy tutaj problem, jeżeli chodzi o rzemiosło. Zajmij się rzemieślnictwem przede wszystkim, bo to jest dla mnie najważniejsze na tym etapie, abyśmy nadgonili tutaj e, rzemiosło, ubrania i te sprawy. Inspiracja oswajaniem. Okej. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy chcę kogokolwiek oswajać, jakieś zwierzę na ten moment. Zobaczmy, czy byłoby tutaj coś ciekawego. Słonie byłyby spoko, goryle, okej, mamy jednego, pantera byłaby spoko.
Z tym, że ciężko byłoby nam ją wyżywić. Duże ryzyko załamania, no niestety wiem. Platypus to, no nie, bo to jest ten dziobek chyba, o ile się nie mylę. Nadużycie zioło, Kuba. No Kuba nam się załamał i teraz będzie jarał jak opętany, także na to nic nie poradzę. Dajmy mu, być może poprawi mu to humor i dzięki temu nie załamie się w przyszłości. Tytanis. Tego Tytanisa byłoby fajnie oswoić, ale co on je właściwie? No właśnie, zobaczmy. Surowe mięso, zwłoki, posiłki, przetworzone jedzenie, pasza. Przetworzone jedzenie, moglibyśmy go karmić posiłkami, tak na dobrą sprawę, które nie są chyba mięsne. No dobra, Medixi, zobaczmy. Tylko właśnie, bo jest duża szansa, że się nie uda, ale dobra. Klaczek na razie nie będzie się tym zajmował. Tylko zaraz, właśnie, bo czy to się liczy jako myślistwo, czy nie, bo to jest chyba polowanie, a treser to jest chyba oswajanie. Tak, oswajanie, dobra. Czyli na razie Medixi tylko się tym będzie zajmował, bo on ma inspirację do oswojenia. Nie ma już obsesji na punkcie zioła. Świetnie, Kuba. Być może to poprawi trochę tobie humor, ale widzę, że dalej jest fatalnie, ale to głównie przez te drzewa, z tym, że to ewidentnie musi być bug, bo naprawdę nie przypominam sobie, żebyśmy nawet przypadkiem gdzieś jakieś drzewa w ostatnim czasie zniszczyli. To jest dziwna sytuacja, ale być może, mm, jakby powiedzieć to naturalnie gdzieś te drzewa zostały zniszczone, być może podczas najazdu coś tutaj miało miejsce i to chyba wtedy też się liczy jako to, to że nasi koloniści jakby obserwowali zniszczone te drzewa. To niekoniecznie my musimy drzewa niszczyć, ale mogą to zrobić też inni najeźdźcy na przykład i to też będzie smuciło naszych kolonistów, że my tych drzew nie obroniliśmy. To jest troszkę problematyczne, no ale na pewno urozmaica mocno rozgrywkę. Trzeba było się z tym po prostu liczyć, biorąc tą właśnie ideologię na samym początku. A więc na pewno jest ciekawy, zobaczymy. Mamy tutaj spodnie, świetnie, ze skóry nosorożca, normalnej jakości. A, szkoda trochę tej skóry nosorożca, ale no trudno. Niech robią z tego, czego mają, nie chcę mi się tym mikro zarządzać na ten moment. No i tutaj właśnie zostaje to wykopane, czyli tak, struktura, ściana z marmuru czy z granitu? A z marmuru, bo tutaj są te marmurowe ściany. Z tym, że ile my mamy tych bloków tak naprawdę? Dużo. Marmurowych dużo, z granitu trochę mniej, a więc możemy z marmuru tutaj śmiało budować. Tak, aby to pomieszczenie nie miało po prostu tej stali, tutaj żeby było nieco ładniejsze tutaj, także to musimy zamknąć. I tutaj oczywiście urządzimy kuchnię, tylko dajmy komuś posprzątać. Kto by mógł się zająć tylko sprzątaniem na ten moment. Mm, Okej, badania. Co my badamy? Elektryczność z tego co pamiętam. A nie, długie łuki. Długie łuki i heavy crossbows. Okej, to jest dosyć ciekawe. To jest z moda.
Obrażenia, ojeny, potężne obrażenia, zasięg dosyć kiepski, duża moc obalająca, ale czas między wystrzałami, no to jest jakaś masakra po prostu. Także my nie będziemy na pewno tego badać, będziemy badać te długie łuki, a potem elektryczność. Ja nie pamiętam, dlaczego ja chciałem te długie łuki. A, bo my nie mamy w sumie jako tako dobrej broni. Korzystamy z tego, co udało nam się znaleźć. Ale zaraz, Kuba. Dlaczego ty nie masz żadnej broni? Czyli tak, walka wręcz. Kuba, ty walczyłeś wręcz, o ile dobrze pamiętam. Co się stało z twoją bronią? O, to jest pytanie. E, damy ci może jakąś broń palną w tej sytuacji. Musket, ale to chyba, no właśnie, czas między wystrzałami jest bardzo, bardzo długi. Czas między wystrzałami, no tu jest bardzo krótki. Czas namierzania, celność nie jest najlepsza. Jaką to ma zasięg? Jaki to ma zasięg ogólnie? dwadzieścia sześć, nie jest źle. E, dobra, Kuba. Wyposaż sobie na razie to. Nie pamiętam, jaką on broń miał nawet. Mechan-, mechanity włókniste. Ja dziękuję. Trzech z naszych czterech kolonistów ma mechanity włókniste. To nie jest dobre. To jest wręcz fatalne. A tutaj jeszcze mamy taki pistolet. O! Dobra, Kuba, sorry, ale weź jednak to. To będzie raczej lepsze, wydaje mi się. Zresztą tutaj nawet mieliśmy lepszej jakości Frontier Pistol. No ale dobra, już zostawmy to tak jak to jest. Tam to ma chociaż dwa wystrzały. No zobaczymy. Jakieś tutaj różne bronie naszym kolonistom będziemy dawać i ulepszać. A wydaje mi się, że on wręcz wcześniej walczył, ale my chyba nie potrzebujemy aż tylu kolonistów do walki wręcz. Wystarczy nam dwóch i nasz goryl. A więc dobra, widzę, że tutaj, jeżeli chodzi o porządki, niewiele się dzieje. Koloniści mają dużo pracy, dwóch z nich nie potrafi w ogóle przenosić ani sprzątać, co jest dosyć uciążliwe. A więc tak, zrobimy coś takiego, żeby J R Z na razie tylko sprzątał. Musimy tutaj manewrować tymi priorytetami, tak aby to wszystko miało jakiś większy sens. No i te właśnie posiłki, trzeba tą kuchnię jak najszybciej też tutaj umieścić, no bo to zajmuje dużo czasu gotowanie, a tak, nie dość, że będzie szybciej, no to jeszcze mniejsze ryzyko na zatrucie pokarmowe. A więc produkcja, piec, no i ten piec sobie tutaj wstawimy, a wstawię go tutaj z taką, e, chwila, z taką przerwą, żeby tam z różnych dać jakąś ozdobę, być może kwiatka, cokolwiek tak naprawdę, aby tam nieco ładnie było, chociaż nie, to w meblach jest właśnie, w meblach. O!
Hemlamp, czyli jakieś mamy takie lampiony. No to ciekawe, dosyć tego też wcześniej nie było. Na chemiopaliwo. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Moglibyśmy zacząć apaki, alpaki tutaj hodować. No proszę. To może być całkiem, całkiem sensowne. Być może zaczniemy hodować alpaki właśnie na chemiopaliwo i tutaj będziemy je hodować. To jest całkiem spoko opcja. Ale teraz tak, zaraz, chwila, bo czy my... Nie, nie oswoiliśmy tego zwierzęta. Okej. Spoko. A czy tutaj nie powinno być drzwi? Wydawało mi się, że ja te drzwi tam dałem, ale... No nie. Okej. A więc wróćmy do tego. Meble, doniczka z marmuru, ją tam wstawmy, ona będzie ładniejsza. I jakieś kwiatki tam. A, no i jeszcze meble. Dajmy tutaj stolik barowy, to ciekawe. Jaki to ma komfort? zero pięć. zero pięć. Okej. A takie zwykłe, o ten stołek, ile ma? Też zero pięć. Hmm. No nie wiem w sumie, jaka jest różnica, ale chyba możemy też krzesło. Te krzesła są dużo, dużo lepsze. I teraz możemy krzesło z drewna wstawić, no bo marmurowe krzesło to chyba nie bardzo. Duch Smeli został załamany, została zmuszona. Okej. Czyli teraz przyjęła naszą ideologię. Długie łuki możemy robić, świetnie. Zaraz, co? Aha. Po prostu zmieniła na inną ideologię, ale nie na naszą. No to nie, nie po naszej myśli poszło. Także kontynuujemy pracę dalej i próbujemy przekonwertować tą więźniarkę na naszą ideologię. Być może nam się to kiedyś uda. I teraz tak. Zobaczmy, jak tutaj wyglądają zlecenia na te posiłki. Skopiujmy to, wklejmy to i skopiujmy to też z tego i wklejmy to tutaj. Tak to wygląda. No i tutaj już przy ognisku tak naprawdę możemy je rozebrać, no bo ono nie będzie potrzebne. Kolekcjoner trybutów to nas nie interesuje w tej rozgrywce. Ja tutaj nie chcę za bardzo z nimi się spoufalać. Tutaj damy drzwi. Tutaj damy drzwi. Do spiżarni podwójne drzwi. Mistrzowski przedmiot. Krzesło z drewna. Będzie jakaś sztuka prawdopodobnie tutaj. Willow Tree, czyli... Ee, jeny, zapomniałem jak to się nazywa. No to takie drzewo z tymi opadającymi gałęziami.
I jakiś tam wieśniacy gdzieś tam z daleka widać. Willow, czyli co to, jak to na polski było? Ja nie pamiętam. No tak to jest czasami, że się wie co to jest, ale jakby nie można tego sobie przetłumaczyć w głowie. No dobra, składowisko. I tutaj będziemy, moi drodzy, składować skład, wyczyść wszystko, głównie żywność, z tym, że surową żywność i pemikan. Tak, tak to zrobimy i priorytet ważny. Tak to by wyglądało. Śmierć alpaka dwa. Zagryziony na śmierć przez tego dziada tutaj. No niedobrze. A dlatego chcielibyśmy go oswoić, ale... Aha, bo nasz kolonista nie może go spróbować oswoić, bo my nie mamy mięsa. I to jest... No właśnie. Że go trzeba oswoić mięsem, a my po prostu tego mięsa nie mamy. Dlatego nie została podjęta próba. Teraz będziemy mieli mięso z naszej alpaki, więc może podejmie próbę oswojenia tego wielkiego potwora. Zobaczymy. No bo tak, bo my przecież ogólnie nie polujemy na zwierzęta, więc skąd mielibyśmy mieć mięso na próby oswojenia. E, Medixi, weź, weź to tutaj. Brak użytecznej żywności, ale że jak to? A pemikan, a cokolwiek, czekaj, co? To czym my go mamy oswoić? Aha, czyli my nie możemy. Dobra, anuluj to. I zróbmy teraz tak. Strefa, y, usuń obszar dachu. Tutaj, my nie chcemy tutaj dachu w tym miejscu. Chociaż tutaj obszar budowy. Tutaj może być ten dach, ale tutaj nie chcemy dachu. No bo tutaj będzie pastwisko. Ja będę chciał tutaj oswoić y, bumalopy. Abyśmy mogli sobie po prostu te chemiopaliwo, być może nawet na te lampki sobie wykorzystamy. Teraz tak, gdzie było to coś dla zwierząt? Tutaj, znacznik zagrody. Dobra, dajmy to tam, to nie ma większego znaczenia, gdzie my to umieścimy tak naprawdę. I ze dwie bumalopy, tak żeby się nie rozmnażały, bo my nie możemy zbytnio zabijać tych zwierząt. Nie chcemy ich rozmnażać, chyba raczej tak mi się wydaje, że nie chcemy. Tutaj mamy złoto, spoko. Na razie go nie potrzebujemy. Zaraz będziemy mieli masę jedzenia tutaj z tych drzew. Także też spoko sprawa. I jakieś tutaj kapsuły się rozbiły. O! Całkiem, całkiem ciekawe ubranka pospadały, więc być może nasi koloniści się skuszą na któryś z nich. Także weźmy to. I widzę, że tutaj dalej bałagan panuje, a my przecież daliśmy Sprzątanie właśnie, tylko że on... J R Z jest także rzemieślnikiem i budowniczym, więc to może powodować, po prostu nie miał czasu zająć się sprzątaniem. No ale dobra, nie zlecam na razie zbyt wiele, także myślę, że uda im się to pomalutku ogarnąć. No i sytuacja będzie coraz to bardziej stabilna w naszej kolonii. Na razie nic szczególnego się nie dzieje. Zobaczmy też, jak to wygląda tutaj w historii, jeżeli chodzi o wykres. Dosyć długa przerwa od rajdu, także spodziewałbym się, że zaraz się tutaj gdzieś... O, tutaj była karawana handlowa, a to nie byli ci pobiorcy trybutu? Być może coś przeoczyłem. Nie no, kole... kolekcjoner trybutów, to to nie, nie była karawana. No ale dobra. No bo my tych trybutów nie, nie chcemy tutaj płacić. Dobra, czy ktoś to w ogóle zniszczy nadużycie alkoholu? No, klaczek. Nieładnie z twojej strony. Usuń obszar. No właśnie, weź to usuń. Kto się zajmuje budowaniem? No przecież... A, budowniczym J R Z. Co ty robisz, J R Z? Gdzie ty właściwie? No dobra, jest teraz. A co potem robisz? A, usuwasz ten dach, okej. No spoko. Tutaj niepotrzebnie to nie zwróciłem uwagi, że ten dach tutaj został z automatu zbudowany. To oczywiście jest błąd. I tam zostanie zbudowane to, więc cały dzień praktycznie będzie ten dach tutaj, widzę, niszczył. No trochę głupio, ale też nic już na to nie poradzimy w tym momencie. Została nam jedna alpaka, ale na ten moment ok, niech ona sobie tam jest. Myślę, że nie potrzebujemy więcej. Chociaż mamy, widzę tutaj mało tak naprawdę tych wszystkich skór, bo nasza uprawa bawełny jest dosyć skąpa. Nowy rekrut. Okej. Yy, zaraz sprawdzę, czy ja mam sobie zapisane gdzieś yy, niki, ale nie zapisałem sobie, nie przygotowałem sobie do tego odcinka ników najbardziej aktywnych ludzi w komentarzach, a więc w kolejnym odcinku nazwiemy yy, Fraziera po prostu jakimś nickiem, więc macie szansę, bądźcie aktywni, a być może to właśnie wy będziecie nowym kolonistą. On jest dobrym strzelcem, a więc dostanie tutaj tą broń. I teraz to już sobie tam dalej sam wyposażę. On ma dobre zdolności zwierzęce. Dajmy mu tutaj tresera, niech on tam się tym pozajmuje. Quest failed. Okej, on się po prostu zakończy, my go nie przyjęliśmy. I teraz tak. Czy będzie leśniczym? Czy będzie rolnikiem? No niech jest tym rolnikiem może. Chociaż nie, mamy dwóch dobrych rolników. Będzie głównie sprzątał. O, zróbmy tak, ty będziesz sprzątał, człowieku, głównie.
I tak no na razie zostawimy i będzie wojownikiem oraz sprzątaczem, może tam pomóc trochę w tresurze. A więc fryzjer, tak, sprząta świetnie, będziemy mieli w końcu porządek w kolonii. I teraz właśnie, fauna, bumalopy. Czy są jakieś bumalopy? Weźmy, nie upolujmy, tylko oswójmy dwie, a może nawet trzy spróbujmy oswoić bumalopy. I teraz tak, zwierzęta, wyczyść wszystko i bumalopa, tylko i wyłącznie bumalopa tutaj będzie. Jakie tu są ogólnie? Przyrost żywności dwa siedemnaście, czy na trzy bumalopy to starczy? Nie wiem, myślę, że powinno, ale to zobaczymy. Klaczek nie ma już obsesji na punkcie alkoholu, także świetnie. Być może uda nam się wyjść z tej kryzysowej sytuacji i poprawić humory kolonistom. Obżarstwo. Okej. No tutaj te posiłki widzę są gotowane. A właśnie, i teraz tak, strefa. Składowisko. Tutaj damy składowisko na posiłki i krytyczny. Czyli tutaj będą posiłki składowane, a to pozostawmy otwarte, aby nasi koloniści nie musieli ciągle tego otwierać. Tak samo tutaj. Na ten moment to nie ma większego znaczenia, bo nie mamy chłodni jako tako, ale będziemy ku temu na pewno zmierzać, choć na razie sobie odpuszczę jeszcze badania, aby dać czas kolonistom na ogarnięcie tej sytuacji, która tutaj zaistniała w naszej kolonii. O tak on te posiłki chyba tutaj gdzieś zanosił. Łuk, ok. I właśnie, i teraz stanowisko rzemieślnicze by się przydało. Produkcja y, stół rzeźniczy, nie. Stół rzeźbiarski, rzeźniczy i krawiecki. A nie mamy jeszcze rzemieślniczego? Tylko tu możemy? Okej. Łuk refleksyjny to możemy wywalić. Czaszka jelenia. Okej. Zrób tam jedną czaszkę jelenia, niech ona jest. Stwórz kołczan, rób do uzyskania jeden. Bo to się może przydać i rób do uzyskania jeden. Teraz tak, w szczegółach co najmniej pięćdziesiąt procent chcemy, aby to było. Zamknij i kołczan tak samo, co najmniej pięćdziesiąt procent, żeby było i pyk. Tak to powinno działać. To na razie sobie chciałem te długie łuki porobić. I być może zrobimy miejsce rzemieślnicze i tutaj damy zlecenie na długi łuk. Łuk, zrób długi łuk. Zrób na razie dwa długie łuki. Zobaczymy, jakiej jakości wyjdą. Być może będzie to lepsza broń. Razem z kołczanem zwiększymy szybkostrzelność, a więc będzie to chyba całkiem O P, wydaje mi się. I mamy tutaj nasze wegetariańskie posiłki. No cóż, moi drodzy, w tym odcinku zbyt wiele się nie działo, ale na pewno troszkę rozwinęliśmy kolonię i sytuacja posunęła się naprzód. Miejmy nadzieję, że w kolejnych odcinkach no, uda nam się zwiększyć progres i szybciej to wszystko zacznie mieć tutaj miejsce. Także dzięki za uwagę i zapraszam już wkrótce do usłyszenia. Cześć!